Dzień dobry, dzisiaj witam Was zza kierownicy znowu. Motolotnie Mazury, Dominik Kaźmierczak. Zapraszam na kolejny odcinek. Moi drodzy, latanie motolotnią to nie zawsze kokosy i idealne warunki. To latanie motolotnią to też wiele niespodzianek, które niesie za sobą ten sport. Opowiem Wam dzisiaj o jednej sytuacji, która mnie spotkała siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tego dnia wykonałem jeden z wielu przelotów do Przasnysza na serwis. Rano było super, plan był taki, żeby polecieć rano, wrócić wieczorem, ponieważ w ciągu dnia miały występować przejściowe komórki burzowe, deszczowe, takie różne tego typu zjawiska, które mogą nas tutaj troszeczkę wpędzić w jakieś tarapaty, gdyby po drodze spotkać je. Więc poleciałem z samego rana, nie wiem, o szóstej, byłem tam po półtorej godziny, serwis się odbył, ja przez ten czas się zorganizowałem, był to bardzo gorący lipcowy dzień. Zorganizowałem sobie czas, poszedłem na jakąś kawkę, na jakieś jedzenie, popatrzyłem trochę, jak ten serwis się odbywa i odczekałem do naj-, najbardziej możliwej późnej godziny na powrót, bo patrzyłem na radar pogodowy, po trasie te opady występowały, wyładowania też. Generatorem ich było słońce, które podgrzewało ten wilgotny grunt, grunt oddawał ciepło, yy, tworzyły się chmury. Odczekałem bodajże do osiemnastej, nie pamiętam jakoś tak, czy siedemnastej trzydzieści i postanowiłem wracać. Wystartowałem, było totalnie spokojnie, dookoła żadnych niebezpiecznych zjawisk. No i wracałem sobie tą trasą, trasą, delektując się tak naprawdę widokami i spokojem w powietrzu. Podczas lotu, który został zgłoszony do Flight Information Service, do F I S-u tak zwanego, słyszałem jakieś zamieszanie w pewnym momencie i wiedziałem, że coś się stało w Chrcynnie i to był ten dzień, kiedy to wydarzyła się no niestety poważna katastrofa, czyli Cessna Caravan, ta od skoczków skończyła w hangarze, gdzie śmierć poniosło kilka osób, kilka innych zostało poważnie rannych. No i generalnie podczas lotu wiedziałem, że coś się tam dzieje, bo informator zakazywał do, do lotów do, do Chrcynna, bo coś się tam wydarzyło i troszeczkę mną to wstrząsnęło. Lecąc nadal w spokoju, zobaczyłem w okolicy Mikołajek jakąś komórkę izolowaną, która tam się, powiedzmy, opróżniała z deszczu. I obserwując ją, byłem oczywiście daleko, ale gdyby nawet była na mojej drodze, to mógłbym ją spokojnie oblecieć dookoła i też to nie, nie stanowiło jakiegoś niebezpieczeństwa. Ale udało się po prostej lecieć w stronę bazy. Minąłem Mikołajki, odezwał się do mnie Waldek na radiu i mówi: Dominik, od północy idzie szkwał po jeziorze i to wyraźny.
I zapytałem, jak to się przemieszcza. No, on był po starcie chwilę z jakimś pasażerem i właściwie to, już jak o tym mówię, to teraz powiem, bo później mi wspomniał, że mógł ten lot przerwać i nie lecieć dalej, jeżeli miał możliwość powrotu i widział, że ten szkwał idzie. Jezioro idealnie oddaje i pokazuje takie sytuacje, że, że coś, coś się dzieje, coś niebezpiecznego się zbliża do nas i wtedy, patrząc na coś takiego, możemy spokojnie wrócić do bazy, nie kontynuować takiego lotu, jeżeli niebezpieczeństwo się zbliża, bo niestety kładących się drzew od wiatru nie zobaczymy podczas lotu, natomiast no, jezioro pokazuje, pokazuje wyraźnie, że robi się czarne od tych szkwałów. Ja po rozmowie z Waldemarem wiedziałem już, że nie dolecę, nie wyrobię się w czas. Natomiast, natomiast tak jak właśnie sam Waldek przyznał już później po tej całej akcji, o której wam za chwilę opowiem, mógł to przerwać, mógł nie kontynuować lotu, mógł wrócić do bazy. Z kolei po prędkości przemieszczania się w moją stronę, informacja od Waldka, bo ja tego jeszcze nie widziałem, wiedziałem, że nie dam rady. No i tak, lecę, minąłem te Mikołajki. Zanim ten silny szkwał po jeziorze szedł, to górą szło zupełnie inne powietrze i ja wleciałem w pewnym momencie w bardzo turbulentny obszar powietrza, ale to naprawdę tak było wulgarnie turbulentnie. Leciałem do bazy z wiatrem i w pewnym momencie wleciałem w strefę zimnego powietrza. Czułem, że to północą zawiało i one zaczęły się tutaj mieszać, te, te, te kierunki, północ z południem. Ja raptem zobaczyłem, że z mojego ground speedu sto dziesięć zrobiło się sześćdziesiąt sześć i cały czas maleje, więc ten wiatr północny narasta. Wiedziałem, że coś jest nie tak i te, powiedzmy, łączenia tych wiatrów spowodowały naprawdę silną turbulencję, którą pokonałem i później zrobiło się znowu spokojnie, natomiast oczywiście hamująco, bo leciałem teraz już pod wiatr, ale byłem blisko domu. No i dolatując do bazy, okazało się, że spotkałem się z tym szkwałem, który doszedł do bazy. Waldek też niepotrzebnie został w powietrzu, bo miał lot pół godziny, który należało oczywiście przerwać wcześniej. Ale to taka nauczka dla każdego z nas na przyszłość. No i ja nie miałem wyjścia, bo i tak musiałem, powiedzmy, do tej bazy dolecieć. Mogłem gdzieś wylądować na jakiejś łące, ale nie zrobiłem tego, ponieważ żadna z prognoz, żaden z radarów nie pokazał nic niepokojącego, co mogło o, świadczyć o jakimś niebezpieczeństwie. Okazało się nad pasem, że mamy poważny problem, bo zniżając wysokość i przekraczając jakieś dwieście metrów, zaczęło mną naprawdę mocno rzucać, a jeżeli z tej wysokości zobaczyłem, że drzewa się kładą, to znaczy, że już jest naprawdę niebezpiecznie. Kolejny problem, który nas napotkał, to fakt, że wiatr był totalnie prostopadły do osi pasa, nie było nawet możliwości Spokojnie, powiedzmy, przejścia tych najbardziej turbulentnych miejsc na podejściu, <clears throat> czyli lasu, który, bo z nad lasu podchodziliśmy w Antonowie jeszcze na starej bazie i dalej powiedzmy yy, takiego prawie śmigłowcowego przyziemienia, bo wiatr mocno hamował, tylko po prostu musieliśmy jeszcze walczyć z kierunkiem, czyli lecieliśmy totalnie bokiem, przypominam, motolotnia nie ma steru kierunku, więc lecimy totalnie bokiem do wiatru, jeśli jest on boczny. Co tu robić? No, obniżyłem tą wysokość, wszedłem w ten obszar trudnego, turbulentnego powietrza i próbowałem podejść do lądowania. No i spotkałem i takie turbulencje, że nie wiedziałem, co się dzieje momentami. Rzucało po prostu prawa, lewa, jak chciało. Następne podejście wykonał kolega Darek Szyszka, który, pozdrawiam cię serdecznie, który przyleciał do mnie spod Wrocławia i też sobie latał, zwiedzając okolice i też zrobił to podejście. No i yy, była ta sama sytuacja, odszedł na drugi krąg. Następny był Waldek, też podszedł, odszedł, odszedł na drugi krąg. Później zrobiliśmy wszyscy po drugim podejściu. Ja jeszcze oczywiście po pierwszym odejściu, po nieudanej próbie sprawdziłem stan paliwa. Wychyliłem się przez burtę i sprawdziłem, ile mam paliwa, chociaż wiedziałem, że mam go zapas, bo zatankowałem się przynajmniej dwadzieścia litrów więcej na taki przelot, żeby właśnie w, ram-, w razie takich sytuacji, żeby będę musiał coś ominąć albo, albo po prostu wracać yy, jakoś dłużej do domu, czy okrężną drogą, czy też tak jak tutaj borykać się nad lądowiskiem z problemem, żebym miał po prostu paliwo. Po pierwszym moim odejściu na drugi krąg zabezpieczyłem wysokość, tam było spokojnie, sprawdziłem stan paliwa oraz zadzwoniłem do żony i powiedziałem: kochanie, zerwał się silny wiatr, nie jestem w stanie wylądować. Ona mi właśnie mówi, widzę, bo wyglądam przez okno i zaczęła się niepokoić, co tu się stało. Więc w tym, tej sytuacji co mogliśmy zrobić? Mogliśmy odczekać ten tem-, w takiej sytuacji najważniejsze jest to, żeby nie wpaść w panikę i nie podejmować pochopnych decyzji, czyli decyzji takich, że muszę wylądować za wszelką cenę. Jeżeli mamy paliwo, nie jest to chmura stricte burzowa, która jest dla nas niebezpieczna. Zostańmy w tym powietrzu, nic nam się tam nie stanie i przemyślmy, co musimy w tej sytuacji zrobić, żeby było bezpiecznie dalej. No więc kontynuujemy całą akcję. Robię drugie podejście, już zgłosiłem żonie, że spóźnię się do domu. Drugie podejście wygląda podobnie, no jest bardzo trudno, nie dałem rady. Waldek po drugim podejściu stwierdził, że leci na lotnisko zapasowe, gdzie mamy wiatr w osi pasa, jest prostopadle położony do naszego. I tak też zrobił, poleciał tam. Nie wiedziałem tak naprawdę, czy wylądował, czy nie, bo zajmowałem się tutaj tym, co, co dzieje się ze mną. Następnie Darek. Waldek poleciał już na drugie lądowisko. I następnie Darek przyleciał i mówi, robi drugie podejście. No i zrobił to podejście. Również z wielkim trudem, bolączkami i szarpaniem się z tą motolotnią wylądował. Nawet było ciężko tą motolotnię utrzymać na ziemi. Ten wiatr taki był nerwowy, nie wiadomo skąd.
No i mówi do mnie Dominik, wylądowałem, jest bardzo trudno, ale przejdź ten las wyżej i za nim mocnego nura i wyląduj za połową pasa, tam jest chwila dziury, z lewej strony od tego pola nie ma turbulencji, tylko jest mocno hamujący i tą dziurę musisz wykorzystać na miejsce do przyziemienia. No i trzecie podejście tak zrobiłem. Zrobiłem totalnie z ukosa, czyli jak pas był w ten sposób, to ja zrobiłem w ten sposób podejście, las był tutaj na początku, przeszedłem linię lasu, tak bokiem, znalazłem chwilę spokoju i dosłownie tak po skosie tego pasa prawie w połowie wylądowałem. Jakby był troszeczkę szerszy, to bym pewnie wylądował w poprzek pasa zupełnie. No i co? Ręce trzęsące, skołowałem do hangaru. Za chwilę zadzwoniłem do Waldka, który był już na ziemi na drugim lotnisku zapasowym, Mazury Residence. No i zgłosił mi, że też bezpiecznie wylądował, chociaż, chociaż mocno też tarmosiło tam na podejściu, ale miał ten plus, że, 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 że jest w osi pasa. No co, schowaliśmy sprzęty, wiatr dalej hulał, ciężko było nawet te drzwi pozamykać od hangaru, bo powiewało. Waldek mówi, przyjeżdżajcie do mnie z kluczami, demontujemy skrzydło i e, złozimy ją przyczepką, więc to wszystko, co było, zapakowaliśmy, przyczepkę też na hak i pojechaliśmy tam. On trzymał to, to, ten skrzydło, czekał na jakieś, jakieś pół, pół godziny na nas i w momencie, kiedy dojechaliśmy, mówi, czekam tu pół godziny, ale wiaterek jakby delikatnie osłabł, poczekam jeszcze do tych możliwości granicznych yy, czasów, które nas tutaj prawnie ograniczają, czyli do pół godziny po zachodzie słońca. Spróbuję jeszcze jedno podejście zrobić. W stronę bazy miałby teraz długi podlot, bo leci pod wiatr, ale w razie jakby mu tam nie wyszło, to szybko wróci na to lotnisko zapasowe i damy radę go tam poskładać jeszcze. Wtedy wiecie, już nawet po, na ziemi, przy zapalonych światłach w samochodzie, po ciemaku możemy to zrobić, ale już jest na ziemi bezpiecznie. Tak też zrobił. Wystartował praktycznie z miejsca, bo pod wiatr. I my w tym samym momencie praktycznie dojechaliśmy drogą, co on doleciał, bo <laughs> naprawdę miał silny wiatr czołowy. Wiatr naprawdę, naprawdę ciągle się utrzymywał, może delikatnie coś przysiadło, ale to aż było zaskakujące, bo były aktualizacje prognoz. Jeszcze sprawdziliśmy. Jakieś coś tam może na radarze delikatne chmurki przechodziły, ale to, żeby aż tak od nich powiało, ja powiem wam szczerze, że z czymś takim nie spotkałem się nigdy jeszcze. A to był mój dziesięcioletni, jedenastoletni staż jako pilot motolotni i słuchajcie, i, i kolejny zaskok. Waldek podleciał, za pierwszym razem udało mu się wylądować, również tą metodą, którą ja zrobiłem, czyli po, poprzek pasa mocno podejść, odejść od drzew, wylądować za połową pasa. Udało się, wylądował. Schowaliśmy te sprzęty i zaczęliśmy sobie o tym gadać wszystkim i tak naprawdę ta opowieść jest po to, żeby młodzi piloci, zwłaszcza ci młodzi, wiedzieli o tym, że My, powiedzmy, już tam latający wiele lat, Waldek dwadzieścia, ja tam w tym momencie powiedzmy dziesięć, czy tam jedenaście i dwadzieścia jeden, że nie ma takiej sytuacji, która by była powtarzalną w lotnictwie i zawsze możemy dać się wpakować na minę, a wpakowanie się na minę to złe decyzje, które możemy podjąć w czasie lotu. Udało się, po raz kolejny się udało, jak to się mówi. Gdyby ktoś miał tam mniej nabite ręce, był świeżo po kursie, próbował lądować, mogłoby się to skończyć tragicznie dla sprzętu, to mniej, ale tragicznie gorzej, jeżeli dla niego coś by się stało. Mimo, widzicie, spokojnego powrotu z tego Przasnysza, bo droga była naprawdę przyjemna, spokojna, bez trudności, bez chmur, bez komórek burzowych, bez żadnego deszczu, bez żadnych chmur, które mogły, od których mogłoby nas tarmosić. Wszystko przygotowałem, sprawdziłem, a wyskoczyło coś, czego nie było nigdzie na radarach, czego nikt nie widział na, w prognozach. Po prostu pojawiło się znikąd i trwało, i trwało. To nie było, że na chwilę, nie? To po prostu, to po prostu się utrzymywało przez, nie wiem, dwie godziny do samego zachodu, czy półtorej. Straszne. Jeszcze powiem wam, jak było ciemno, przyjechałem do domu, tak sobie wyszedłem na ten taras i patrzyłem, co się dzieje, to jeszcze tarmosiło, jeszcze te drzewa bujały się. Już nie tak, tam spokojnie bym sobie poradził w tym, w tym momencie, ale to, co pokazała prognoza, nie pokryło się z faktami. Więc taka, widzicie, opowieść. Będę wam czasami takie opowieści, mam nadzieję, przemycał z samochodu, z moich, powiedzmy, tutaj lat lotnych, chociaż nie, nie mam tego nie wiadomo ile, bo tak naprawdę mocno trzymają mnie Mazury tutaj na miejscu. Nie latam jak koledzy niektórzy po świecie, po Polsce chociażby, bo nie mam na to po prostu czasu. Ale nawet latając tutaj i przelatując czasami gdzieś na to Mazowsze, mogę już coś powiedzieć, kochani. Także mogę się tym chętnie z wami podzielić i mam nadzieję, że też będzie to jakąś tam taką czujką dla was, że zawsze musicie mieć na końcu głowy, że mimo sprawdzenia wszystkiego, zrobienia ze swojej strony wszystkich kroków, to coś was jeszcze może zaskoczyć. Jeżeli jesteście pilotami wlatanymi i oglądacie ten odcinek, napiszcie swoje przygody. Nie muszą być tylko motolotniowe, chociaż kanał nazywa się Motolotnie Mazury, ale oczywiście przygody pilotów samolotów i innych też będą mnie mile widziane. Możecie coś napisać. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tej opowieści. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału, kto tego jeszcze nie zrobił, do polubienia tego materiału. I oczywiście zapraszam na kolejne odcinki na tym kanale. Pozdrawiam serdecznie, Dominik Kaźmierczak. Trzymajcie się, hej.